Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Rady, Radę. A może Radę i przecież to już niedługo. Ale marszałek mi powiedział, jest to, oczywiście po konsultacjach wielu, jest to niemożliwe. siedemnastu milionów, na które oczekujesz, ja mówię no szesnaście, bo trzy tam łaskawie pan marszałek dał. Mówi, no dobrze, to szesnaście. Nie dostajesz ani grosza. Musisz oddać. Czyli proszę państwa, ja jestem w tej chwili w kropce, bo o co, o co my walczymy? O siedemnaście milionów, a dostaniemy od marszałka dziewiętnaście. No rachunek dosyć prosty. A teraz mówię z całą powagą, z całą świadomością. Zabierze marszałek nie tylko nie da nam tam tych siedemnaście, na które przecież liczymy bardzo, ale zabierze nam jeszcze to, co już dał. Ja mówię do państwa, do radnych, nie do kilku polityków, którzy robią wszystko, żeby zagmatwać sprawę. To są rachunki. To nie jest matematyka, to nie jest polityka, to nie jest ekonomia. To są, proszę państwa, rachunki. Państwa argumenty. Ale panie marszałku, powiedzieli, że nie mają pewności, czy pan da te pieniądze. No to nie będę marszałka cytował, bo nie mam interesu. Mój osobisty interes właściwie powinien polegać na tym, żebym się śmiał i róbcie sobie teraz, później. A jak podjęcie decyzję, że ja mam robić, to ja muszę, przepraszam za wyrażenie, zapieprzać codziennie, żeby ten akwapark zrobić. A jeszcze kilka ładnych miesięcy pracował będę. Sprawę nie o techniczną, nie o ekonomiczną, bo to są rachunki, za którymi stoi polityka. Dziękuję bardzo.
Liczbie się podpisali i y, petycja w sprawie budowy akwaparku wpłynęła z podpisami do Rady. Cieszyć, ale to nas nie zwalnia z tego, że nie mamy podjąć szybkich działań. Nie wiemy, dlaczego Państwo nie chcecie kończyć akwaparku.
Tak długo o tym dyskutowaliśmy w takich gremiach, jak wiem jeszcze na komisji budżetowej, że nie było potrzeby powtarzać tego tutaj. Sens tych słów. No naprawdę, po to tylko, żeby to nazwisko padło chyba jako droga akwaparku, po prostu tego nie rozumiem. Mówię o swoim odczuciu.
Słyszeliśmy, że bezrobotni nie pójdą do parku wodnego. Nie wiem, czy zdajemy sobie sprawę, że w Słupsku jest na koniec stycznia pięć tysięcy czterdzieści osiem osób bezrobotnych, a mieszkańców Słupska jest około dziewięćdziesiąt tysięcy. Aquapark według założeń ma być odwiedzany mniej więcej przez czterdzieści tysięcy osób miesięcznie. Osób ma czasu. Co to, co to oznacza? Czteroosobowa rodzina w Słupsku będzie musiała przeznaczyć na wycieczkę do akwaparku godzinną około sto złotych.